Kolejny raz się łączymy. Już nawet nie wiem, który. Wchodzę na telefon. I mam nadzieję, że znajdę transmisję. Uwaga, kicham. To normalne. O. Uwaga, kicham. Sami słyszycie ten. Sprawdzamy. Okej. No siema, składam klocki, kuźwa, chłopie. Wiesz co ja tu przeżywam, kurna, przez te, kurna, ustawienia. Ja myślałem, że ja dzisiaj ducha wyzionę, kurna. To mi nie działa, to mi nie działa, kurna, tu mi tnie, tu klatki, tu jakieś, kurna, zagubione klatki dalej widzę, że są. <laughs> Dzięki. I dalej mam zagubione klatki mam, ale no, 45%. Nie wiem, gdzie te klatki jeszcze się gubią, może przez ten bitrate faktycznie, kurczę. No nie mam pojęcia. No dzisiaj, kurna, kombinuję jak koń pod górkę. Może być, że to przez... Ale to przez... Ale kurczę, kiedyś miałem dobrze. Miałem coś innego, nawet, kurde, przeglądarkową grę jakby streamowałem. <laughs> Ja wiem, że to jest proste, tylko ja dawno tego nie... Jakby dawno nie... Do zrobienia, no. Tylko ja dawno jakby tego, kurde, nie robiłem i już ja pozapominałem. Ale jaki przegłos, kurde, czekaj. Ja jeszcze pewnie tego mikrofonu nie ustawiłem dobrze. Chyba że ja na 2T puściłem, bo widzę tu przechwytywanie dźwięku. No, kurde. Coś jeszcze przestawiłem. A teraz? A teraz jest dobrze w miarę? Nie ma już przegłosu?
Pewnie tak. Jedno wyłączyłem. Chyba. A drugą mam włączoną, czyli mikrofon mam włączony. Przechwytywane nie wejście dźwięku i mikrofon coś tam, nie? Nie wiem, ja muszę chyba na telefonie sprawdzić, jak to słychać teraz. No, pewnie coś tam przez grafikę mam na pewno. Jak nic. Teraz za cicho?
Sami słyszycie. Ten.
A, za cicho teraz, kurde. Ciekawe. A, teraz gitara, bo właśnie nie wiem, jak po jakim czasie opóźnienie mam, ale pewnie tu mam, kurczę, duże, muszę to sobie też poprzestawiać. Ale mówię, Jezu, ten OBS, kurde. Wcześniej miałem, bo miałem coś takiego, brałem widok statystyki, nie? I miałem te FPS tam u góry, co są w statystykach, i miałem średni czas renderowania klatki, tam miałem czerwono, nie? FPS-y czerwono, mówię, co do licha, nie? Pominięte klatki z powodu opóźnienia renderowania czerwono, mówię, o kurde, i tutaj na dole czerwono, mówię, ja nie mogę, co jest, nie? A na dole nic nie miałem. A teraz tak, wyjście mam na żywo, oczywiście stream pisze, że na żywo, no i mam właśnie zagubione klatki, mam 5600, czyli to jest 57% zagubionych. Całkowite dane wyjściowe 40 mega. Przepustowość tak do 1200 mi wzrasta, czyli znaczy, że ta przepustowość, nie? Pewnie jest jeszcze ta przepustowość za mała, albo internet, nie? A, minutę mam, no właśnie, kurde, to też muszę gdzieś przestawić. Pewnie to jest w OBS-ie do przestawienia. Na pewno w OBS-ie do przestawienia. No dałem właśnie na normalne. Tak, tak. Łukaszu, dałem na normalne. To pewnie minuta tam jest, muszę to zmniejszyć. Wiesz, ogólnie <laughs> to się wkurzyłem i co? I cały system przeinstalowałem, bo miałem na siódemce, nie? Już tyle lat na siódemce, mówię, ale będę przeinstalowywał, mówię. No i w końcu się zdenerwowałem i to <laughs> zrobiłem. Na tę dziesiątkę w końcu przejechałem, nie?
No. No, dobra, Łukasz, dobra, spoko, dzięki, ty. Napiszę, napiszę, ale już pewnie nie dzisiaj, jutro może jak wstanę z rana, to wyślę do ciebie jakie tam ustawienia, nie no. No wiesz, u mnie to i tak jest problem z tym internetem, że to jest takie, kurde, słabe, o Jezu. Ale mówię, ale kiedyś przeglądarki takie, wiesz, no nie, no przeglądarkowe te, no działały, no kurde, no nie było problemu. Jeszcze, żebym rozumiał, żebym nie wiem, jakiegoś WOTA streamował, nie? Gdzie tam pobieranie, wysyłanie mega, a to kurde, ja tutaj praktycznie streamuję stronę internetową, nie pulpit. I żebym ja miał takie straty, no aż się dziwię, nie? I to ewidentnie widać, że to jest wina jakby sieci, nie? Po prostu pewnie gdzieś jakiś błąd mam, nie? W tym całym ustawieniu, no bo mówię, od nowa wszystko i OBS-a od nowa i tak właśnie, kurczę, i tak się zastanawiałem. <laughs> No i to kurka wodna i wiesz, ja mówię, ja kiedyś to więcej siedziałem, przestawiałem i tak dalej. No, dokładnie. <laughs> 7 to już tragedia. A teraz już nawet nie pamiętam. Kurde, jak ja to ustawiałem. Ja miałem jeszcze se screeny takie fajne robiłem, nie? Robiłem tu, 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 żeby tu, a później jak przeinstaluję czy coś, czy zapomnę, to żebym jak wiedział do tych ustawień zrobić. Ale już później, oj, szybko, pozapominałem, jak ja to ustawiałem, nie? Ale na pewno coś jest, wiem, że jest na pewno lepiej. Ale ile lepiej? No to mówię, to zobaczymy pewnie dopiero jutro, bo dzisiaj już mi się <laughs> naprawdę, kurczę, nie chce, to jest ostatni raz, jak włączam. Widzę, że tutaj jest spokój już i już tylko wyświetla się właśnie zagubione klatki i ewidentnie tylko w sieci, nie? Się wyświetlają. Możliwe, no, że 10 ten. Dokładnie, no bo to wiesz, to jest tak... Mówię, to jest drobnostka, nie? No już teraz, mówię, ja teraz nawet widzę, jak w tych górnych statystykach OBS-a mam wszystko ok, nie? Tylko teraz tylko i wyłącznie widzę, że mam, nie wiem, czy to na streamie widać, jak pokazuję ten statystyki, Tylko te, wiesz, zagubione klatki, sieć i tutaj mam 60%, że tu się gubią, nie? I teraz pewnie tu coś trzeba jeszcze delikatnie przestawić, żeby to może być jakoś mniejsza, te 720 może, ale wiesz, ale wtedy, bo teraz chyba mam, nawet nie wiem, jak mam teraz ustawiono tutaj, wcześniej miałem 1000, normalnie chyba w HD miałem ustawione, a teraz właśnie mówię, no nawet nie wiem, no mówię, to żeby ten internet, żeby to, <laughs> no nie ma możliwości internetu, ale mówię, to żeby internet miał lepsze opcje, to już ja tutaj nawet bym nie musiał nic przestawić, najprawdopodobniej to by poszło tak, jakbym chciał, taki by się ustawienia, wiesz, ruszyły, ale kurde, no mówię, no dzisiaj tak siedzę i siedzę. Streamlabs, mówisz? Może, kurde, ja muszę... Ja coś, ja mówię, ja dzisiaj już mi się naprawdę o wiele lepiej działa. A, że to takie zamiast OBS-a mówisz? Streamlabs, mówisz zamiast OBS-a. O, ciekawe, no. Aż se mówię, aż se zobaczę to. OBS to taki bardziej standardowy niby, nie? Ale Streamlabs, coś tak, coś mi to mówi ta nazwa, nie powiem, że jakbym nie słyszał, nie? Ale coś mi to mówi Streamlabs. No nic, popróbuję. Dobra, widzę, że i tak mówię. Nie spadki są tego. Okej, Łukaszu, dzięki, że wpadłeś. Ja mówię, napiszę do ciebie tam na Insta, jakby coś, to jakieś ustawienia i tak dalej. I zobaczymy. No jutro będę znowu próbował. Postaram się tak od 18 pewnie popróbować, bo później idę już na noc. Mam nockę, to nie będzie pewnie jeszcze poleżę ze 2 godzinki i ten, żeby się wyspać. I mówię, i spróbuję to ogarnąć jeszcze jutro, zobaczyć, jak to w ogóle pójdzie, nie? Bo dzisiaj już tak widzę, że już teraz jest jakby lepiej. Tylko dalej jest źle, ale jest lepiej, nie? O to chodzi. A w ogóle jak wiesz, bezpośrednio, no wiesz, no przez YouTube'a streamuję, nie? No bo jest tam opcja stream przez YouTube'a, ale to tam, no właśnie tam, to nie, ja tutaj, wiesz, tu mogę stronkę odpalić, coś pokazać, a tam no tylko sama kamerka i to wszystko, nie? To masz, co od grafiki masz na pewno dane ustawione, aby stream leciał ci przez procesor, a zazwyczaj.